Witam Was bardzo serdecznie w politycznym przeglądzie tweetów. W zeszłym tygodniu na polskim Twitterze mówiło się między innymi o feriach Jadwigi Emilewicz, o przedłużeniu lockdownu do końca stycznia oraz o wypowiedzi doradcy prezydenta Andrzeja Dudy, Andrzeja Zybertowicza. W Dzienniku Ustaw opublikowano rozporządzenie przedłużające aktualne obostrzenia epidemiczne do trzydziestego pierwszego stycznia. Nieoficjalnie. Rząd rozważa utrzymanie lockdownu do kwietnia. Obostrzenia przedłużone do trzydziestego pierwszego stycznia? Nie dziwię się, jacyś przedsiębiorcy jeszcze się ostali. Drogie PiS, a zamknijcie kur... wszystko, a jak zbankrutujemy, to przejmijcie za złotówkę, a podatki ściągajcie od Sasinów, Szumowskich i tych, co się tam nakradli. W dupę się pocałujcie i zróbcie lockdown do końca roku. I jeszcze raz, żeby było jasne. Rząd postanowił dobić małe i średnie przedsiębiorstwa, przedłużając lockdown bez żadnego konkretnego, twardego uzasadnienia. Jedynie dlatego, że tak jest u innych. Nie wiem, jak to nazwać, to znaczy wiem, ale się jeszcze hamuje. Zbyt szybkie wyjście Polski z koronakryzysu mogłoby wprowadzić naszych zachodnich przyjaciół w dyskomfort. Nie warto o tym mówić. Rząd bez żadnego uzasadnienia przedłużył lockdown. Kolejne firmy padają. Ja sam jako pracownik gastronomii od listopada jestem bezrobotny. Mam dość. Ale to nie wszystko. Rząd uderza w firmy nie tylko lockdownem. W sumie można powiedzieć, że rzuca na przedsiębiorców wszystkie możliwe siły. Według dziennika harmonogram akcji przewiduje, że od jedenastego do dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w firmach mają być przeprowadzone postępowania mandatowe. Ej, przedsiębiorco, żyjesz jeszcze? To czekaj, przyślemy ci skarbówkę, żeby cię dobić. Nowe podatki, brak możliwości odmowy przyjęcia mandatu, kontrolę kas w firmach, planowanie przedłużenia lockdownu do kwietnia. Nie, tu wcale nie chodzi o zarżnięcie gospodarki i prywatnych biznesów. PiS to antypolski, antyobywatelski nowotwór, który trzeba wyciąć. Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów ukarał kluby fitness i ich menedżerów na ponad trzydzieści milionów złotych. Dzięki zmowie sieci fitness nie obawiały się konkurencji ze strony innych jej uczestników w miastach, w których były już obecne. Nie musiały zatem walczyć między sobą o klienta, zakresem oferty, standardem obsługi czy ceną. Komentarz prezesa U O K I K Tomasza Chróstnego. Rzecznikiem polskiego holdingu hotelowego, który zdaniem wielu hotelarzy ma wykupować upadające hotele, jest Magdalena Szefernaker, żona wiceministra M S W I A.
No, co za przypadek. Prywatne hotele upadają, wykupuje je państwowy holding za bezcen. Hotelami trzeba zarządzać. Teściowej brat i wujek Stefan akurat szukają roboty. Kończy się kryzys, holding jest nierentowny, więc trzeba go sprywatyzować. I wujaszki z prawem pierwokupu nabywają hotele. Tak się to robi. Przedsiębiorcy mimo to się nie poddają i walczą jak tylko mogą. W dniach od dwunastego do czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie, orzekając w trzech różnych składach sędziowskich, rozpatrzył dokładnie dwadzieścia jeden spraw, w których skompromitowany sanepid bezprawnie nakładał na Polaków kary. Wszystkie anulowane. Naród kontra sanepid dwadzieścia jeden do zera. Do akcji Góralskie Weto przyłącza się Elbląg i prawdopodobnie również cała Warmia i Mazury. Nawet Trójmiasto się organizuje. Lawina świadomości rozlewa się na Polskę. Tej fali już nie zatrzyma tępa rządowa propaganda. Polska się budzi, a oni się boją, że ludzie przestają się bać. Szef małopolskiego sanepidu przyznaje, to pospolite restauratorskie nieposłuszeństwo i my tego nie opanujemy. Akcja Góralskie Weto przynosi skutek i przyłączają się do niej przedsiębiorcy z różnych części kraju. Super, że ruszyły pozwy zbiorowe za lockdown. Przedsiębiorcy domagają się odszkodowań od Skarbu Państwa. Najgorsze jest jednak to, że za wszystko zapłacimy my, podatnicy. Nie ma się co martwić, obostrzenia z pewnością zostaną niedługo poluzowane, bo przecież sytuacja pandemiczna w Polsce nie jest najgorsza. Jest zdecydowanie lepiej niż u naszych sąsiadów. Gdyby rząd trzymał się własnych ustaleń sprzed kilku miesięcy, dziś podkarpackie i małopolskie, a więc i Podhale, byłyby w zielonej strefie. Nie chcę pisać, co myślę o ministrze Niedzielskim, bo staram się być wciąż grzeczny, ale jednak nielichym skandalem jest mówienie dzisiaj, że dziesięć tysięcy zakażeń nie będzie powodem do poluzowania restrykcji, podczas gdy półtora miesiąca temu pokazywało się wiadomy schemat. To kiedy te poluzowanie obostrzeń? Może wypowiedzi Jarosława Gowina i Adama Niedzielskiego naprowadzą nas na jakiś w miarę konkretny termin. Dziennikarz zadaje proste pytanie. Pytanie o przedsiębiorców, którzy się otwierają. Sami zobaczcie, co się dzieje.
Chciałbym dopytać, bo to już to prawda padło, ale chodzi mi o tych przedsiębiorców, którzy nie stosują się do ograniczeń i w tym niestosowaniu się powołują się na wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Opolu. Ja tylko powiem, że chodzi, że tutaj nie można ograniczać wolności tylko poprzez rozporządzenie bez wprowadzenia stanu nadzwyczajnego. I ja rozumiem tłumaczenie o solidarności, o tym, żeby jeszcze trochę poczekać, no ale mamy jakiś stan faktyczny, mamy stan prawny, na który właśnie przedsiębiorcy się powołują. I to też ma miejsce w gminach górskich, to miało miejsce w Cieszynie, to miało miejsce w Rybniku. Co w takiej sytuacji, kiedy mamy ewidentny konflikt i tutaj obie strony mają swoje argumenty prawne? Dziękuję.
Pozostawmy spór prawny prawnikom. Ja tylko chcę zwrócić uwagę, że te rozwiązania zaostrzające reżim sanitarny, które wprowadzane są w Polsce, obowiązują także w innych krajach unijnych i tego typu działania wydają się w pełni wpisywać w porządek prawny zarówno Polski, jak i Unii Europejskiej.
Ktoś rozumie, o co chodzi Gowinowi? Rozumiem, że nieważne polskie prawo, ważna jest solidarność unijna. Mamy zajechać swoje branże, żeby się solidaryzować z trudną sytuacją innych państw? Minister Niedzielski podczas konferencji prasowej uzależnił właśnie zniesienie ograniczeń gospodarki od odzyskania wydolności przez system ochrony zdrowia. System był niewydolny już przed epidemią, więc posługując się tym kryterium, można podtrzymywać ograniczenia w nieskończoność. Zapewniali, że nie będzie drugiego lockdownu i wprowadzili go. Potem zapewniali, że nie będzie narodowej kwarantanny, jeśli średnia liczba zachorowań nie przekroczy dwudziestu siedmiu tysięcy. Nie przekroczyła, więc wprowadzili ją. Teraz przedłużyli narodową kwarantannę o kolejne dwa tygodnie. Przypominam jeszcze o jednej rzeczy. Rząd pomagał przedsiębiorcom w ramach tak zwanych tarcz antykryzysowych. Problem polega na tym, że rząd swoimi działaniami sprawia, że te tarcze antykryzysowe to tak naprawdę, jak to powiedział jakiś czas temu Sławomir Mentzen, betonowe koło ratunkowe. Weź pieniądze z wiosennej tarczy. Wiedz, że przez rok nie możesz zwolnić pracowników. Trzymaj ich od września do listopada po sezonie, bo tarcza. Oczekuj większych przychodów w sezonie zimowym. Rząd zamyka branżę na zimę. Nadal trzymasz pracowników, bo tarcza. Wydaje się, że rząd nie ma planu i robi dokładnie to samo, co nasi sąsiedzi, niezależnie od tego, jaka sytuacja epidemiczna panuje w Polsce, a jaka u naszych sąsiadów. Powoli powinny pojawiać się zielone strefy, powinniśmy zacząć otwierać gospodarkę, ale nie robimy tego, bo między innymi Niemcy zrobiły lockdown do końca stycznia. No i nasz rząd stwierdził, że w sumie można zrobić to samo. Jestem ciekaw, co nas czeka w przyszłości, jeśli w Polsce będziemy mieli tysiąc, dwa tysiące zakażeń dziennie, a Niemcy dalej będą przedłużać lockdown, to my będziemy robić dokładnie to samo? Trzech synów byłej wicepremier Jadwigi Emilewicz wzięło udział w zgrupowaniu narciarskim jak zawodowi sportowcy, choć nie mieli licencji, które do tego uprawniają. W nawiązaniu do materiału T V N dwadzieścia cztery, który dzisiaj został opublikowany, chciałam sprostować podane informacje. Ze sprostowania wynika między innymi, że synowie pani Emilewicz posiadali odpowiednie licencje, A zgrupowanie odbyło się w dniach od drugiego do szóstego stycznia. Na koniec pani Jadwiga napisała: żadnym swoim działaniem nie lekceważę apeli rządu, ani tym bardziej rządowych rozporządzeń. Jeszcze raz podkreślam, że moi synowie trenują narciarstwo alpejskie i przebywali na szkoleniu przygotowującym do zawodów. Jako rodzic i ich opiekun byłam tam z nimi, ale w żaden sposób nie naruszyłam rządowych wytycznych. To ja powtórzę pytanie Pawła Cymbora. Jak to możliwe, że pani synowie mają kolejne numery licencji, skoro jeden, zgodnie z tym co pani pisze, dołączył do klubu w dwa tysiące jedenastym, a drugi w dwa tysiące czternastym roku? Przez cztery lata nie wydawano żadnych licencji w międzyczasie. Polski Związek Narciarski potwierdził, że synowie Jadwigi Emilewicz jeździli bez licencji. Zgrupowanie zakończyło się szóstego stycznia. Wnioski o wydanie licencji wpłynęły do P Z N siódmego stycznia. Pani poseł, kiedy pani złoży mandat poselski? O brak licencji media zapytały Jadwigę Emilewicz piątego stycznia. Zgrupowanie, w którym uczestniczyli jej synowie, zakończyło się szóstego stycznia. Wnioski o wydanie licencji dla trzech synów byłej wicepremier trafiły do Polskiego Związku Narciarskiego siódmego stycznia i tego samego dnia zostały wydane. Co więcej, ustalono również, że na liście osób mogących korzystać ze stoku wynajmowanego przez szkółkę znalazło się również ręcznie dopisane nazwisko byłej wicepremier. Czekajcie, Emilewicz powiedziała, że jej synowie mieli licencję Związku Narciarskiego, a to okazało się nieprawdą? A co jeśli... No nawet nie chcę o tym myśleć, ale co jeśli oni wszyscy tak normalnie mówią rzeczy, które są nieprawdą, tylko czasem nie wychodzi to na jaw. Nawet nie chodzi o łamanie zasad, chodzi o bezdenną głupotę pani Emilewicz. Przecież każdy wie, że takie rzeczy wypływają wcześniej niż później. Mój stok jest lepszy niż twój. Jest porozumienie w sprawie ferii zimowych. Dzieci Emilewicz mogą zjeżdżać na nartach, a inne dzieci mogą zjeżdżać. Rozumiem, dlaczego nie widziałem poseł Jadwigi Emilewicz na Komisji Zdrowia w dniu piątego stycznia. Ciężko brać udział w narciarskim stroju i kasku na głowie. Kolejne nazwiska ministrów i polityków Zjednoczonej Prawicy, którzy obchodzą restrykcje i obostrzenia własnego rządu, to czysta kpina ze zwykłych ludzi, którzy siedzą w domach i patrzą, jak upadają przez lockdown ich biznesy. Parafrazując folwark zwierzęcy, nigdy nie dawajcie wiary, gdy będą was przekonywać, że pisowcy i obywatele mają wspólne interesy, że dobrobyt jednej strony oznacza dobrobyt drugiej. To wszystko łgarstwa. Pisowiec nie dba o interesy żadnego obywatela, wyłącznie o własne. Kaczyński na cmentarzu, Bortniczuk w restauracji, Piecha na Kubie, Emilewicz na nartach. A rodziców nie wpuszczają do szpitali do umierających bobasów.
Można bardziej upodlić ten kraj? Jadwiga Emilewicz kombinowała dokładnie tak samo jak cała reszta Polaków. Chciała chwilę się zrelaksować i spędzić przyjemnie czas na stoku razem ze swoją rodziną. To jest normalna rzecz i tak naprawdę nie ma w tym nic złego. Jest tylko jeden problem. Pani Jadwiga Emilewicz jest częścią Zjednoczonej Prawicy, jest częścią koalicji rządzącej i jak sama napisała w swoim oświadczeniu, żadnym swoim działaniem nie lekceważy apeli rządu, ani tym bardziej rządowych rozporządzeń. Jeśli oficjalnie mówimy jedno i zmuszamy do tego różnymi rozporządzeniami innych obywateli, a później z premedytacją łamiemy lub omijamy te rozporządzenia, no to jest to po prostu zwykła hipokryzja. Jest jeszcze jedna kwestia. Dziwi mnie to, że ludzie tak bardzo skupili się na licencjach. Gdyby cała rodzina pani Jadwigi Emilewicz posiadała odpowiednie licencje, to nagle sprawiłoby, że przestaliby zarażać albo sami nie mogliby zostać zarażeni. Licencja chroni przed koronawirusem? Dramatyczna umieralność w dwa tysiące dwudziestym roku to według pana Zybertowicza możliwy wynik złego odżywiania się społeczeństwa. Można bardziej bezczelnie?
Trzeba przeanalizować różne kwestie. Może błędy są po stronie organizacji służby zdrowia, a może jest to sygnał ogólniejszy, że jest niedobrze ze zdrowotnością naszego społeczeństwa, ze stylem odżywiania się, ze stylem życia. Może to jest efekt smogowy.
No i cyk, piłeczka odbita, to nie nasza wina, to wasza. To wy żrecie śmieci i przez to umieracie, a my próbujemy was ratować. Dziś podatek cukrowy, jutro podatek od każdego jedzenia. To, że w ubiegłym roku zmarło siedemdziesiąt tysięcy Polaków więcej niż w poprzednich latach, to wina Polaków, bo źle się odżywiali i smog szalał w kraju. Się mu ofiary złego odżywiania w dwa tysiące dwudziestym skumulowały złośliwie. Geniusz jakiś. Doktor habilitowany nauk humanistycznych. Masakra. Że też w poprzednich latach Polacy odżywiali się prawidłowo. Zawsze uważałem, że odsetek idiotów wśród profesorów jest mniej więcej taki jak przeciętny w całej populacji. Myliłem się. Jest znacznie wyższy. A pan senator Stanisław Karczewski mówił, żeby więcej jabłek jedli. Załóżmy, że te czterdzieści tysięcy zgonów z siedemdziesięciu tysięcy dodatkowych śmierci w dwa tysiące dwudziestym roku to rzeczywiście może być wina smogu i złej diety, jak przypuszcza profesor Zybertowicz. A teraz pytanie, kto odpowiada za politykę prozdrowotną? Kto za walkę ze smogiem? Ups! Czyżby rząd? Andrzej Zybertowicz, nauczyciel akademicki, doktor habilitowany nauk humanistycznych, profesor nadzwyczajny Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, doradca prezydenta Andrzeja Dudy. Gdyby jeszcze mówił ogólnie o umieralności w Polsce, to mógłbym się zgodzić. Jeśli jednak twierdzi, że za tak nagły i bardzo duży wzrost umieralności odpowiadają Złe nawyki żywieniowe Polaków czy smog? No, sorry, ale tego nie da się obronić. Czas na wyższe nominały. Prezes N B P zapowiada banknot tysiączłotowy. Banknot tysiąc złotych to świetny pomysł. Ułatwi ludziom płacenie mandatów covidowych. N B P wprowadza banknot tysiąc złotych, no bo nie ma inflacji. Za dwa lata banknot dwa tysiące złotych, za kolejne dwa pięć tysięcy złotych. Dla pelikanów. Inflacja i tak nie dotyczy wyborców PiS. Oni będą uważali, że banknot tysiąc złotych wchodzi, bo jesteśmy coraz bogatsi. Nie ma groźby wysokiej inflacji, większym ryzykiem jest niska, uważa prezes Narodowego Banku Polskiego. Zapowiedź banknotu o nominale tysiąca złotych to potwierdza. Banknot tysiąc złotych? Kto mi to przyjmie? Za co ja tym zapłacę? Już niedługo za chleb. Jak ktoś chowa banknoty gdzieś w bieliźniarce, boi się tego, co się stanie z jakichś powodów, to wygodniej jest odłożyć pięćset złotych czy tysiąc złotych niż tą samą kwotę w banknotach pięćdziesięciozłotowych. Pieniędzy nie zabraknie, będzie banknot o nominale tysiąca złotych. Nie chcę nic mówić, ale w Zimbabwe mieli banknot o nominale stu bilionów dolarów i pieniędzy im zabrakło. Hurra! Pysznie! Dzięki rządowi PiS każdy Polak będzie wkrótce milionerem, jak w latach dziewięćdziesiątych. A zdajecie sobie intelektualne ameby z T V PiS, że to nie wróży dobrze dla naszych finansów? Już kiedyś nasi rodzice i dziadkowie byli milionerami i te miliony nie były wiele warte. Te zapowiedzi oznaczają jedno – duża inflacja. Prezes N B P. Dopuszczam dalszą obniżkę stóp procentowych. Dopuszczam także stopy ujemne. Prezes N B P. Będziecie płacić bankom za trzymanie w nich swoich oszczędności. Rząd chce pobudzić konsumpcję. Wkrótce wszyscy będziemy jednakowo bogaci, jak za P R L u. Przygotować skarpety. Ujemne stopy procentowe, banknot tysiąc złotych. To nie wróży dobrze. Minister finansów. Ja nie podwyższam podatków, ja je uszczelniam. Towarzysz pierwszy sekretarz. To nie podwyżki. To operacja regulacji cen. Bill Clinton palił trawkę, ale się nie zaciągał. Co do podatków, to fakty są inne od często spotykanej narracji. Podatki głównie obniżam. Za moich czasów nie było ustawy, która podatki podwyższa. Oczywiście uszczelniamy system podatkowy, ale to nie jest tożsame z podwyżkami. A najgorsze jest to, że są tacy, co w to uwierzą. Taśmy Amber Gold. Układ Trójmiejski nie umiera nigdy. To najnowszy film dokumentalny w reżyserii Sylwestra Latkowskiego. Kaczyński wygłasza kazanie podczas mszy świętej za swoją mamę i mówi o Amber Gold. Niech mnie ktoś uszczypnie, to się nie dzieje. On już do końca zwariował.
Są tacy, którzy niedawno, przed dwoma czy trzema dniami, obejrzeli film, film o aferze Amber Gold.
To film może nie zawsze łatwy w odbiorze, szczególnie dla tych, którzy nie mają jakiejś bliższej orientacji, ale on doskonale pokazuje, na czym polegał mechanizm rządzenia Polską w ciągu tych dziesięcioleci, które ostatecznie, mam nadzieję, że ostatecznie zakończyły się dopiero w roku dwa tysiące piętnastym.
Film Latkowskiego odsłonił brudną twarz skorumpowanego Gdańska. Mam nadzieję, że PiS, gdy tylko dojdzie do władzy, to zrobi z tym porządek. A nie, chwila. Jarosław Kaczyński właśnie obrzuca błotem rywali politycznych i analizuje aferę Amber Gold w kościele, w czasie mszy poświęconej swojej mamie. A wszystko transmituje na żywo T V P, na którą rząd wziął sobie nasze cztery miliardy złotych. Staram się, ale przestaję ogarniać rzeczywistość. Kim trzeba być, żeby pamięć o matce pomieszać z bieżącą polityką w budynku kościoła? Ująwszy to językiem Czarnka, nawet dziki w kukurydzy wiedzą, co wypada mówić na mszach rocznicowych w kościele. Ta msza z politykami, ta transmisja, to pełne polityki przemówienie. Ta rodzina umieszczana na siłę w panteonie. To, że prezes tego nie widzi, to jedno, ale to, że nie ma w jego otoczeniu nikogo, kto by powiedział, jak źle to wygląda, to fatalne świadectwo kondycji obozu władzy. Zostały jeszcze jakieś wydarzenia, uroczystości, przy okazji których Jarosław Kaczyński nie wspomniałby o rządach sprzed sześciu lat. Byłem na wielu mszach w intencji bliskich. Nigdy na żadnej nikt nie uprawiał polityki. Niektórzy twierdzą, że przecież Bronisław Komorowski czy Donald Tusk również przemawiali z ambony i to były również przemówienia polityczne. Nie ma to jak porównywać rządy P O do PiS. Okazuje się, że one naprawdę w niczym się nie różnią. Dodatkowo nie przypominam sobie, żeby ci politycy, podobnie jak Jarosław Kaczyński, wygłaszali swoje mowy podczas mszy świętej za kogoś ze swojej najbliższej rodziny. Na koniec przedstawiam trzy najciekawsze tweety pana Janusza Piechocińskiego. Od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy uczniów. Nie ma w domu żadnego komputera lub tabletu. Polska największym dostawcą malin w Unii Europejskiej. Tsunami nadchodzi. Takich spadków liczby ofert pracy nie notowano od dwa tysiące czwartego roku. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli w tym tygodniu natkniecie się na jakieś dziwne, śmieszne lub bulwersujące tweety, to jeśli chcecie, możecie udostępnić mi linki do tych tweetów na Twitterze, Facebooku lub w komentarzach pod tym nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.